Witam Cię w kolejnym odcinku Historie z życia klientów EFPP. W dniu dzisiejszym opowiem historię Krystiana. Krystian znalazł naszą firmę na Facebooku. Napisał na naszego fanpage'a na temat swojego wypadku. Wypadek miał miejsce prawie 20 lat temu. Krystian miał szczątkowe informacje na temat zdarzenia. Po krótkiej analizie sprawy Krystiana, z Krystianem skontaktował się nasz przedstawiciel Michał. Wypytał Michała na temat całego zdarzenia. Okazało się, że prawie 20 lat temu Krystian razem ze swoją mamą podróżował samochodem do sklepu, gdzie miał dokonać zakupu swojego wymarzonego roweru. 600 metrów od ich domu w ich samochód wjechał inny pojazd. W wyniku tego wypadku Krystian odniósł poważne obrażenia. Miał złamaną rękę, miał złamaną nogę, poważne potłuczenia. Jego mama praktycznie wyszła bez szwanków. W chwili wypadku Krystian był nieletni. Po krótkiej rozmowie z Krystianem Michał uzyskał szczątkowe informacje o tym, że Krystian ma niepełną dokumentację medyczną, posiada jedynie wyrok skazujący sprawcę wypadku i dostał tylko częściowe świadczenie z tytułu zadośćuczynienia. Michał po rozmowie z Krystianem zapewnił go, że jako Europejski Fundusz Pomocy Poszkodowanym zajmiemy się profesjonalnie sprawą, uzyskamy wszystkie dokumenty z archiwum, zarówno sądowego, jak i szpitalnego i po głębokiej analizie sprawy przekażemy informację zwrotną Krystianowi, co w jego sprawie możemy jeszcze zrobić. Po kilkunastu tygodniach mozolnej, ciężkiej pracy w postaci gromadzenia dokumentów z archiwum sądowego, z archiwum szpitalnego, okazało się, że obrażenia Krystiana są bardzo poważne, bo w krótkiej rozmowie, w której przekazał informację Michałowi, okazało się, że powiedział tylko swoje szczątkowe obrażenia. Okazało się, że miał również obrażenia wewnętrzne. Wypadek był bardzo poważny, sprawca dostał dosyć wysoki wyrok. Mimo to nadal czekaliśmy na odpowiedzi z Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Po następnych kilku tygodniach okazało się, że podmiotem odpowiedzialnym do naprawienia szkody był Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Bardzo musieliśmy się śpieszyć już, ponieważ mijało prawie 20 lat, a jak w poprzednim filmiku mówiłem, okresy przedawnień spraw, gdzie sprawca został skazany wyrokiem sądowym, jest to okres 20 lat. Okazało się, że w 1999 roku rodzice Krystiana złożyli roszczenie do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Zostało mu wypłacone świadczenie wstępne. Po kilkunastu następnych tygodniach okazało się, że rodzice Krystiana zawarli w jego imieniu ugodę. Niestety, musieliśmy tą smutną informację przekazać Krystianowi, który Nie był pewny, co to oznacza, dlatego Michał mu wytłumaczył, że w 1999 roku, gdy Krystian był nieletni i nie miał zdolności do czynności prawnych, w jego imieniu rodzice zawarli ugodę przedsądową, która w pełni wyczerpywała jego roszczenia względem Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Natomiast Krystian był bardzo wdzięczny naszej firmie, że mimo bardzo niewielkich informacji szczątkowych, które nam przekazał, podjęliśmy się to. Co najważniejsze, był bardzo wdzięczny, że mimo efektu, gdzie nie otrzymał należnego świadczenia, nie obciążyliśmy go żadnymi kosztami. Dlatego taka informacja dla Państwa, jeżeli podejmujemy się jako Europejski Fundusz Pomocy Poszkodowanym prowadzeniu spraw, wszystkie sprawy prowadzimy na własne ryzyko. Nie obciążamy Państwa żadnymi kosztami. Tu na prostym przykładzie sprawy Krystiana, która była sprzed prawie 20 lat, podjęliśmy to ryzyko, dlatego że każdy klient jest dla nas najważniejszy. Niestety w tym przypadku nie byliśmy w stanie pomóc Krystianowi, ale może się okazać, że w Twojej sprawie, mimo upływu prawie 20 lat, będziemy w stanie Ci pomóc i uzyskać dla Ciebie należne świadczenia. Dlatego zapraszam do kontaktu z naszą firmą poprzez fanpage'a bądź stronę internetową, gdzie proszę kontaktować się z nami, nie bać się zadzwonić, napisać do nas o każdą sprawę. Pozdrawiam serdecznie.